Zespół Szkół Technicznych w Ustroniu znajduje się w siedzibie dawnej huty Klemensa, założonej 250 lat temu. Dokładnie w październiku 1771 roku został tu rozpalony pierwszy prymitywny jeszcze wielki piec oraz fryszerka świętego Jana, w której surówka wielkopiecowa przerabiana była na stal i w procesie świeżenia oczyszczana z domieszek. Z woli arcyksięcia Albrechta Kazimierza Sasko-Cieszyńskiego oprócz ośrodka hutniczego powstały na terenie naszej miejscowości jeszcze cztery kuźnice, zwane też młotowniami lub hamerniami. W Dolnym Ustroniu w 1780 roku wzniesiono młotownię Adama, która po latach przekształciła się w słynną kuźnię Ustroń. A w 1820 roku zbudowano młotownię Alberta, zlokalizowaną naprzeciw kościoła ewangelickiego. W górnej części miasteczka, w miejscu dzisiejszego nadleśnictwa, w 1820 roku powstała młotownia Krystyny, która dała początek walcowni żelaza Hildegardy. A w 1837 roku w dzielnicy Polana założono młotownię Teresy. Wszystkich pięć ustrońskich ośrodków hutniczych łączył kanał wodny Młynówka, który w tym roku również obchodzi 250-lecie istnienia. Podstawowym wyposażeniem wszystkich ustrońskich ośrodków hutniczych były młoty napędzane energią kół wodnych, pochodzącą ze spiętrzeń na progach Młynówki. W połowie XIX wieku pracowało w Ustroniu aż 17 kół wodnych. Zespół Szkół Technicznych powstał więc na miejscu dawnego założenia hutniczego, które obecnie wpisane jest do Krajowego Rejestru Zabytków. Wartość historyczną mają tu nie tylko mury szkoły, dawny staw poprzemysłowy wraz z urządzeniami hydrotechnicznymi oraz groblą, zwaną niegdyś promenadą wielkopiecową, a także pierwotna droga między szkołą a muzeum. Samo muzeum powstało w 1800 roku jako siedziba dyrekcji huty Klemensa, zaś w 1804 roku do kompleksu dołączył hotel kuracyjny, najstarszy w Ustroniu obiekt piętrowy o charakterze uzdrowiskowym, który wraz ze zbudowanymi w 1868 roku łazienkami do kąpieli żużlowych oraz salonem kuracyjnym stanowiły serce ustrońskiego kurortu. W ten oto sposób niemal od początku swego istnienia ustroński przemysł i uzdrowisko współdziałały, wzajemnie się wspierając. Ponieważ we wspomnianych łazienkach do drewnianych bali z wodą wrzucano żużel wielkopiecowy, przywożony na taczkach przez robotników z sąsiedniej huty. Odkryto bowiem, iż zawierał on związki siarki, działające kojąco na bóle reumatyczne.
Ustroński wielki piec o wysokości 13 metrów należał do największych w Europie. Z jego prawej strony górowała wieża wyciągowa, czyli gichta, służąca do transportu wkładu wielkopiecowego do przetapiania rudy. Tuż pod wieżą znajdowała się hala lejnicza, a od południa, od strony stawu, dymiły piece fryszerki świętego Jana. Główne wejście do huty znajdowało się od strony warsztatów szkolnych, a fasadę budynku zdobił wieńczący gzyms arkadowy, taki jak na obiekcie muzeum. U szczytu widniał herb Komory Cieszyńskiej, a pod nim napis Clemens Hütte wśród okalających go symetrycznie młotków hamerskich, stanowiących symbol ustrońskiego przemysłu. Wieżę wyciągową wieńczyły półkoliste okienka, a od północy zegar fabryczny wyznaczający godziny wszystkim ustroniakom, bowiem w domach nie posiadano jeszcze czasomierzy. Bardzo ważnym etapem w rozwoju huty było powiększenie jej o odlewnię, do której wejście znajdowało się od strony dzisiejszej ulicy 3 Maja, tam, gdzie obecnie mieści się główne wejście do szkoły. Odlewano w niej bogato zdobione żeliwne przedmioty o wysokiej wartości artystycznej, utrwalone w zachowanych do dziś księgach wzorów, czyli musterbuchach. W połowie XIX wieku, po poślubieniu przez cesarza Franciszka Józefa I Elżbiety Bawarskiej, zwanej Sisi, hutę wraz z odlewnią zaczęto nazywać Elisabeth Hütte, czyli Hutą Elżbiety. Po 117 latach istnienia, 9 stycznia 1897 roku unieruchomiono i rozebrano wielki piec hutniczy, a tutejsza produkcja skupiła się na odlewnictwie. W dawnych ośrodkach hutniczych na stopniach kanału wodnego Młynówka w miejscu archaicznych kół wodnych zamontowano turbiny napędzające generatory prądotwórcze. W ten sposób nasze miasteczko przez ponad pół wieku korzystało z pięciu elektrowni wodnych produkujących ekologiczną energię elektryczną. Turbinę Francisa zamontowano w pomieszczeniach obecnej szkoły w 1900 roku. Nie każdy jednak wie, że jej relikt nadal znajduje się na terenie placówki. Bliźniacza turbina o dwóch wirnikach pracowała na wale poziomym, uzyskując moc maksymalną 57 koni mechanicznych przy 120 obrotach na minutę. Do dnia dzisiejszego jest niemal kompletna, jednakże na skutek wilgoci i braku konserwacji stopniowo ulega korozji, czekając na przekazanie do muzeum. Na początku lat 50. XX wieku, po wyłączeniu turbiny, nauczyciel metaloplastyki Klemens Błahut ocalił krzyż wiszący w elektrowni wodnej, który udało mu się ukryć pod płaszczem.
Zabytek ten od dekady znajduje się w Muzeum Ustrońskim. Na przełomie lat 1906-1907 zlikwidowano także odlewnię Elżbiety, przenosząc jej robotników do rozwijającej się prężnie huty w Trzyńcu. Przez 40 lat ten wiekopomny, ogromny budynek zionął pustką. W 1947 roku rozpoczęło się przedsięwzięcie przebudowy prastarej, opuszczonej huty na szkołę, finansowane przez Zjednoczenie Przemysłu Metalowego. Jak wspominał Jan Jarocki, opuszczony obiekt urzekł go ze względu na zdrowe mury i dobry dach, a duża powierzchnia dawała możliwość połączenia zespołu szkół z warsztatami mechanicznymi i kuźnią zorganizowaną dla celów dydaktycznych. Zachodnia część kompleksu ze względu na remonty zachowała się względnie dobrze, wschodnia zaś pamiętała pradzieje ustrońskiego hutnictwa i okazała się nie lada wyzwaniem. Zewnętrzne ściany zburzono do parapetów okiennych, a ze względu na różnicę w grubości starych i nowych murów udało się zbudować galerię widokową, służącą do dziś. Natomiast dzięki wymianie dachu i podwyższeniu ścian powstał piętrowy, nowoczesny warsztat. Wewnętrzne ściany hal sięgające XVIII wieku istnieją do dzisiaj, a w oryginalnej wnęce, którą dawniej zajmowały główne wrota huty, były tak grube mury, że w ich wnętrzu urządzono magazyn. Dzięki młynówce przepływającej pod szkołą z korytarza możemy podziwiać relikty dawnych progów kół wodnych. Zaś w skansenie przy muzeum zachował się słynny wilk, czyli niewytop z wielkiego pieca hutniczego. W ten oto sposób po 3 latach remontu, dzięki uporowi i determinacji nestora ustrońskiego szkolnictwa zawodowego Jana Jarockiego, 1 września 1950 roku przyjęto do pierwszej klasy technikum mechaniczno-kuźniczego Ministerstwa Przemysłu Ciężkiego 50 absolwentów szkół podstawowych. Marzenie dyrektora kuźni zostało spełnione. Film zrealizowany został w Muzeum Ustrońskim. Scenariusz i reżyseria Alicja Michałek. Pomoc techniczna Kamil Podżorski. Czytała Alicja Michałek.